Nie ciesz się, że chłopak cię w autobusie bierze na kolana. Patrz się, czy ustępuje miejsca starszym paniom, bo ty kiedyś też będziesz starsza pani. A propos ustępowania, to w Budapeszcie odpowiada mi pewna siostra zakonna, weszło takich paru w skórach do trolejbusu i siedziały starsze panie, Węgierki. Jeden z nich mówi, ty, szkoda, że nie ma takiego proszku, że jakby tak sypnąć, to te staruchy by umarły, byłoby gdzie siedzieć. I taka starsza pani się odwraca, mówi, synku, nie martw się, jak ty będziesz stary, to taki proszek już na pewno wymyślę. Nieraz są faceci, którzy od lat nie usłyszeli naprawdę komplementu od swojej żony. Trzeba powiedzieć, stary, ale ty jedziesz, Boże, naprawdę piątkę wrzuciłeś, Jezu, jak płynnie. Słuchajcie, jak żona tak powie, to facet na Matizie wyciągnie 240 wtedy. Pamiętam właśnie tą taką swobodę małżeńską, kiedy byłem u moich znajomych i ten pan oprowadzał mnie po domu. Mówi, proszę księdza, tutaj mamy łazienkę, tutaj druga, garaż, tu bawialnia, tu kuchnia. I weszliśmy do takiego też niewykończony taki pokój, tylko łóżko i ściany. On mówi, a tu, jakby to księdzu powiedzieć, a tu się robi dzieci. Żona mówi, Łukasz. Ojej, co ja księdzu mówię, to nie w tym pokoju. A ona mówi, Łukasz. Przepraszam księdza, przepraszam, okłamałem księdza, nam dzieci przynosi bocian. A potem mówi do żony, bocian, zrób nam kawę. <laughs> Kiedyś na parafii jeden pan przyszedł na plebanię porąbać drewno, taki młody facet, i rąbał drewno. I przyszły trzy studentki do niego. Jezu, porąbał drewno, pieniek do rąbania porąbał. A one, słuchajcie, a one tylko stały i trzepotały rzęsami. A on w rytm trzepotania rzęsami walił siekierą. Pamiętam kiedyś byłem u pewnych państwa w gościach i ta pani podaje ciasto i mówi, oj, proszę księdza, tak mi to ciasto nie wyszło. Ja mówię, statystyczna polska gospodyni, no, a taka miła pani, a jednak niestety no, nie jest wolna od tej fałszywej pokory. Ja biorę to ciasto, a ono jej naprawdę nie wyszło.
Ja kiedyś byłem na przyjęciu mojego kolegi księdza, siedzieliśmy przy takich długich stołach, naprzeciwko mnie taka urodziwa pani, jeszcze malutkie dziecko miała na ręku i nagle widzę, Jezus Maria, ta pani zaczyna bluzkę rozpinać. Ja mówię, no różne rzeczy w życiu widziałem, ale tak. No więc zasłoniłem oczy, jem tego schabowego, prawda? Bo ona musi nakarmić dziecko naprzeciwko księdza. Teraz mieliśmy takie, wiecie, piękne spowiedzi, no nie można niestety o tym opowiadać po śmierci Jana Pawła II, ale przychodzili panowie, <clears throat> czuję, że będzie mowa, <clears throat> proszę księdza, chciałem się wyspowiadać, nie byłem 30 lat. Ja mówię, brachu, no to czekam na ciebie, klękaj. Proszę księdza, w szczegółach czy raczej ogólnie? Jak popatrzyłem na jego twarz, to mówię zdecydowanie ogólnie. Ja mam dobrą pamięć, mówię. Otóż, jak dobrze, że ludzie mówią, wstydzę się, proszę księdza, wstydzę. Jak dobrze, że są te kratki konfesjonału. Klękaj, ja nie patrzę, kto mów, króciutko, odejdź, rozgrzeszam. Zupełnie źle jest, kiedy ktoś właśnie przychodzi i mówi, proszę księdza, jak ja mam grzechy. Zacznijmy od ostatniej soboty, godzina 20. Ja mówię, z czego się cieszysz? Z czego się cieszysz? Jakbyś powiedział, proszę księdza, wpadłem w szambo. A proszę księdza, ale wpadłem w szambo. To było naprawdę romantyczne. Pierw się ześlizgnąłem jedną nogą. Z czego ty się cieszysz, człowieku? Grzech jest złem. Bóg cię z tego wyciągnie, wydobędzie. Ale z czego się cieszysz? Z czego jesteś dumny? Kiedy udzielam ślubów, najczęściej właśnie w kościele Świętej Anny w Warszawie, to już mówię często do nich, stańcie do siebie twarzami, podajcie sobie ręce, związuję im stułą dłonie, mówię, powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej i tu jest zagadka. Na 10 par 7 nie patrzy się sobie w oczy. No kurczę, nigdy nie brałem ślubu, ale jakbym już miał powiedzieć, Anno, biorę cię za żonę, no to bym spojrzał tej Annie w oczy, tym bardziej, że stoję do niej obrócony twarzą, pół metra od niej. A on stoi i mówi, biorę ciebie, Anno, za żonę. Wiecie, jeszcze jest nieraz sytuacja niezła, jak pan młody ma na imię tak jak ja, Piotr, i ona się patrzy na mnie i mówi, biorę sobie ciebie, Piotrze, za męża. No poważnie wam mówię. Jeszcze jak jest taka miła, urodziwa i mówi mi, że cię nie opuszczasz do śmierci, no tak, człowiek sobie w tym celibacie westchnie. Ale jak taka starsza, korpulentna pani mówi, nie opuszczę cię aż do śmierci, to ja mówię, <clears throat> Byłem kiedyś u pewnej pani z komunią, staruszka, Boże, i w takiej biedzie mieszkała. Nawet nie miała krzeseł, więc usiedliśmy na siebie, obok siebie tak na łóżku, we dwoje, bokiem do siebie. No i ona się spowiada, a ja patrzę, w jakiej ona bidzie żyje. Rany gościa, że to się nie zawali ta chałupa. Jakiś grzyb, trzeba jej tu jakoś pomóc. No i tak słuchałem jej tu jednym uchem, ale tak się patrzyłem. Następnego dnia spotykam jej sąsiadkę, ona mówi, ksiądz był u tej naszej starszej pani. Tak. Jest księdzem zachwycona. Co ja takiego zrobiłem? Że ksiądz jest skromny, że oczy od kobiety odwracał.